Oj, roztańczony to będzie odcinek w Pogadajmy o tym, bo dzisiaj lekko wyjazdowo, chociaż wcale z Przasnysza nie wyjechaliśmy, w Miłe Studio jesteśmy, drodzy Państwo, jak widzicie, a ze mną pani choreograf i właścicielka tegoż oto przybytku, Michalina Wasiak, z którą znamy się od lat, więc dzisiaj będziemy sobie rozmawiać trochę, jak to było, zanim te Miłe Studio powstało, ale też będziemy rozmawiać, co tutaj się dzieje, bo no, ja sobie tutaj chwilę na zapleczu posiedziałem, a tutaj naprawdę było głośno i roztańczono. Muszę Ci powiedzieć, że tu bardzo ładnie.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi przykro, że głośno, bo ja staram się nie krzyczeć, ale czasami inaczej się nie da, trzeba zmotywować krzykiem, no.
Michalina, mamy w naszym programie taki quiz, to jest 10 szybkich pytań, od których zawsze zaczynamy. Jeszcze nigdy w historii się nie zdarzyło, żeby ktoś nam odmówił wzięcia w nim udziału. Mam nadzieję, że pierwsza nie będziesz.
Kurczę, no dobra, to nie będę. <laughs>
Mój wychowanek zatańczy kiedyś na scenie Stadionu Narodowego u topowej gwiazdy.
100% tak.
Powrót do rodzinnego miasta to był zawodowo najlepsza. Powrót do rodzinnego miasta to była zawodowo najlepsza decyzja w życiu.
Nie.
Najciekawsza taneczna propozycja współpracy, jaką otrzymałam do tej pory, to?
Praca w szkole gimnastyki powietrznej.
Wrócimy do tego, bo to ciekawy wątek. Najstarsza osoba, która chodzi na moje zajęcia taneczne, ma lat.
72.
Żeby zostać profesjonalną tancerką lub tancerzem na wysokim poziomie, trzeba zacząć ćwiczyć już w wieku 5 lat.
Co najmniej, znaczy nie, to nie jest tak, że co najmniej 5 lat, ale w młodym wieku zdecydowanie.
Szkoła baletowa to wyższy level zmęczenia organizmu niż Akademia Wychowania Fizycznego.
100%.
Gdybym dostała propozycję występu na scenie, to z tą gwiazdą na pewno bym zatańczyła.
Z matą.
<laughs> Ale tam się nie tańczy.
Ale nie ma problemu. <laughs>
Gdybym mogła postawić jedną postać w swojej przygodzie z tańcem, która jest dla mnie najważniejsza, to wskazałabym.
Moją panią od klasyki, panią Anię Włodarczyk-Rurek.
Może nas ogląda, więc serdecznie pozdrawiamy.
Bardzo pozdrawiam i mam nadzieję, że uda mi się pojechać do Łodzi i się z nią spotkać osobiście i podziękować za wkład pracy.
Dziwię się, dlaczego tak mało facetów pasjonuje się tańcem.
Nie, nie dziwię się. Nie.
Tu nie ma kontynuacji w tej odpowiedzi, chociaż chciałem pociągnąć za język.
Nie, po prostu tak jest. Nie, tak jest i koniec. Przychodzą chłopcy na zajęcia, mężczyźni też tańczą, albo dojrzewają do tego z czasem, jak już trzeba przyjść na imprezę i coś umieć. No to wtedy się dopiero uczą, nie? Także przyjdzie czas.
Co jak co, ale do disco polo się nie tańczy.
Nie w miłym studiu.
<laughs> Właśnie o to chciałem zapytać. Tutaj tylko rytmy takie, bym powiedział, profesjonalne i poważne. Nie da się trochę inaczej rozpocząć tej rozmowy niż od cofnięcia się do tyłu lat pewnie AIZ 20.
Z 20. <laughs>
No bo ty jawisz mi się jako osoba, która akurat w tym tańcu to było od samego początku i bardzo mało, a wręcz nikt oprócz ciebie, tańcząc wtedy w tym młodym wieku, nie związał się z tańcem zawodowo. Tobie udało się to jako jedynej i muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem.
Ja bym powiedziała, że się nie udało, tylko byłam konsekwentna i pracowita. To raz. A dwa, nie zaczęłam wcale aż tak wcześnie, bo zaczęłam w wieku 10 lat dopiero. A ja mam teraz na zajęciach dzieci trzyletnie, więc jak sobie pomyślę, że one są te 7 lat do przodu przede mną, to już się nie mogę doczekać, co będzie za chwilę, nie?
Mhm. Ale to jest rzeczywiście tak, bo na pewno oglądają nas mamy, tatusiowie, chociaż myślę, że bardziej mamy, że już jak chcecie i widzicie dryku tego dziecka, to dawajcie te dzieci jak najszybciej do tego tańca, bo później, jeśli trochę na swoim przykładzie, jeśli to będzie za późno, no to już pewnego szczebelka się nie da przeskoczyć.
Generalnie nie ma czegoś takiego jak za późno, no bo małe dziecko jest może bardziej plastyczne i dużo szybciej chłonie pewne tematy, natomiast już starsze dziecko czy dorosły ma tą przewagę, że myśli, więc on trochę jakby nadrabia głową te lata stracone. I ja jestem za tym, żeby dzieci próbowały przede wszystkim i zdarzają się historie, że dzieci przychodzą, próbują, ale to jeszcze nie jest ich czas i my dajemy tym dzieciom czas, okej, nie musicie przychodzić już w tym roku, jeżeli te zajęcia jeszcze nie są dla Was. Poczekajmy 2 lata i za 2 lata może się coś odpali takiego, że dziecko się zakocha i koniec. I mamy też takie przypadki tutaj w studiu, że mieliśmy dziewczynkę 2,5-letnią, która nie potrafiła przez 45 minut być na sali.
A teraz nie chce wychodzić i chodzi już na 3 rodzaje zajęć u nas, bo musiał minąć ten czas po prostu. Dziecko musiało trochę dojrzeć.
Mhm. Michalina, to jest tak, że jak wymyślałaś sobie nazwę, to stwierdziłaś, że to będzie miło, więc to jest Miłe Studio, czy to jest jakaś inna historia?
Nie, chciałam też, żeby troszeczkę się to nawiązało do mojego imienia, no bo jest to dosyć popularne nazywanie studia, nie wiem, Michalina Dance Studio.
Mhm.
<laughs> Nie no, tak bym nie chciała, bo to...
Mhm. Wasiak Dance Studio.
Nie, o Boże, nie. A jak nazwisko zmienię, to co?
Mhm.
Nie, nie, nie. Ja też doświadczyłam na całej swojej ścieżce tanecznej i nie tylko zawodowej, ale już jako dziecko, różnego podejścia pedagogów, którzy moim zdaniem w większości nie powinni się nazywać pedagogami, bo bardziej to było takie pchanie nas do pewnych rzeczy, nietłumaczenie, wymaganie, a nie pokazywanie, no pchanie nas do rzeczy, które jeszcze na które nasze ciało jeszcze nie było gotowe.
Mhm.
I ja stwierdziłam, że chcę iść naprzeciw temu. I jest trochę tak, że jak człowiek doświadczy czegoś w życiu, to potem chce lepiej dla swoich podopiecznych. I ja też stwierdziłam, że tak chciałabym poprowadzić to miejsce.
Oczywiście.
I myślę, że ono się właśnie tym wyróżnia, że u nas raczej wszystko idzie w takiej dobrej atmosferze, na wszystko jest przestrzeń. Jest przestrzeń na pomyłki, jest przestrzeń na naukę. No, to jest miejsce po prostu, gdzie się dzieje życie i tyle. No, nie obejdziemy tego, prawda?
Jakbym miał cię lekko zmusić do tego, żeby wskazać taki przełomowy moment w twojej karierze zawodowej, to te założenie studia to będzie top 1, czy jednak inne decyzje gdzieś tam życiowe w tej choreografii były ważniejsze, które doprowadziły cię do miejsca, w którym dzisiaj jesteś?
Na pewno tych wydarzeń było mnóstwo i ciężko powiedzieć, co tak naprawdę zaważyło, ale otworzenie własnego studia to zdecydowanie jest jeden z większych roller coasterów, jakie miałam w życiu, bo nagle z osoby, która nigdy nie zarządzała, nigdy nie ogarniała księgowości, nie ogarniała jakichś takich tematów około tańcowych, ja muszę się tym teraz wszystkim zajmować. No i też dla mnie dużym wyzwaniem była praca z młodzieżą, bo nigdy wcześniej nie miałam zespołu młodzieżowego.
Mhm.
Bardzo się tego bałam. W zeszłym roku stworzyłam zespół młodzieżowy. Początki były trudne i mówię to otwarcie, no bo jednak młodzież to jest grupa wiekowa, z którą się ciężko rozmawia i nie są tak otwarci i tak bezpośredni jak dzieci.
Mhm.
Ale włożyliśmy w to dużo pracy. Niektórzy by powiedzieli, że zmarnowany czas, bo przez 15 minut co zajęcia rozmawiałyśmy o rzeczach, które lubimy i wymieniałyśmy się doświadczeniami. Ale ja uważam, że to był super czas, bo dziewczyny się bardzo zżyły, potem zaczęły jeździć na konkursy i jak zauważyłam, że czekając na wyniki trzymają się za ręce, to pomyślałam sobie, że było warto 100% to robić. I myślę, że to jest taki główny przełom w mojej karierze instruktorskiej, że pokonałam tą barierę pracy właśnie z młodzieżą, nie?
Mhm. Trochę nam się przez chwilę przynajmniej zrobiła rozmowa lekko o biznesie. To jest tak, że to zażarło od razu, czy miesiąc trzeba było, miesiąc, podejrzewam, że pewnie trochę więcej, trzeba było liczyć tam, żeby się to wszystko spięło i zazębiło.
Ja jestem taką dosyć zachowawczą osobą, więc nie ukrywam, że jak otworzyłam firmę, to też pracowałam na etacie, bo bałam się w to rzucić tak w 100%.
Mhm.
No i początki były... Ja sama chyba do końca nie wierzyłam, że to się uda. Moja koleżanka, która namawiała mnie do tego, żeby założyć studio, powiedziała: zobaczysz, jeszcze za rok się spotkamy i mi powiesz, że było warto i że nie będziesz miała czasu się ze mną spotkać. No i tak jest w sumie, ale początki były ostrożne, bym powiedziała. Miałam dużo mniejszy lokal, miałam dużo mniejsze grupy.
To ważne, żeby nie przeinwestować na starcie, nie?
Dokładnie. I potem jak zaczęłam zauważać, że są osoby, które się tym interesują, w Przasnyszu, nie oszukujmy się, najlepszą reklamą jest poczta pantoflowa, więc jak dzieci między sobą zaczynają...
Oczywiście. To w każdym mieście tak działa, nie tylko w Przasnyszu.
No nie wiem. Mam wrażenie, że w większych miastach jeszcze łatwo się nabrać na jakieś chwyty marketingowe, a tutaj mimo wszystko mamy najwięcej osób z polecenia po prostu.
Mhm.
I zaczęły dzieci między sobą rozmawiać, zaczęło im się to podobać, zaczęły przyprowadzać swoje koleżanki. Mi brakowało już miejsca w sali, musiałam znaleźć większy lokal. Jestem teraz w większym lokalu, mam drugą salę i mam nadzieję, że wszystkich w końcu pomieszczę od września, żeby to funkcjonowało, ale no trwało to, bym powiedziała, przynajmniej 1,5 roku.
Okej, no dużo się mówi, że Miłe Studio to studio tańca, ale jak popatrzyłem sobie na ofertę, to ona jest bardzo szeroka i niektórych nazw to ja nawet nie wiem, jak się wymawia, więc tutaj specjalistki potrzebuję do tego, żeby trochę poopowiadać o ofercie, która tutaj jest.
Tak, bo raczej wszystko się kręci wokół tańca i wszystko to, co my robimy poza tańcem, jest z tym tańcem związane. Bo na przykład pilates czy stretching to jest super technika uzupełniająca dla tancerzy, ale też joga też jest super techniką uzupełniającą dla tancerzy. Więc myślę, że raczej wszystko się tutaj kręci wokół tańca. Mam też zajęcia body ballet, które są oparte na technice tańca klasycznego, czyli na balecie. I to jest technika wymagająca pod względem siły i budowania długiego, silnego mięśnia. I na tym się też skupiamy na zajęciach, więc myślę, że to też jest wciąż powiązane z tańcem, ale są bardziej dopasowane do potrzeb dorosłych po prostu.
Wyłapałem z naszej rozmowy, że tutaj są dziewczyny głównie. Czy jest jakiś facet?
Mhm.
Jest. Od 3.
Tak, przychodzą.
roku do 72 roku życia.
Oj, to można i więcej oczywiście. To, że tak jest, to...
To jak mielibyśmy dzieciaki na coś namówić, no bo bardzo serdecznie zachęcamy do ruchu każdego, nie tylko kobiety, ale też facetów, to podejrzewam, że są inne typy zajęć. A jak już mamy kogoś w tym wieku 70+, no to nieco inne zajęcia. To co jest dobre dla każdego?
Każdy sobie sprawdza, bo mam na przykład panie, którym bym powiedziała, że no może na jogę w chustach nie bardzo, bo to jednak jest sprzęt podwieszony pod sufitem.
Mhm.
Tam nie na wszystko mamy wpływ, bo chusta jakby przejmuje kontrolę nad nami w pewnym sensie. Ale właśnie te najstarsze panie mam na jodze w chustach i one to sprawdziły, im się to podoba. Oczywiście dostosowuję do ich możliwości zajęcia, bo jeżeli na przykład, nie wiem, zgłaszają mi, że mają problemy z biodrem, mają problemy z kręgosłupem, no to robimy to, co po prostu nie będzie ich obciążać, prawda? Ale ja myślę, że ruch, w ogóle każda forma ruchu, w jakiejś nawet małej ilości dla osób, które ewentualnie mają jakieś ograniczenia ruchowe, jest jak najbardziej prozdrowotna i jak najbardziej należy to robić.
A jest coś takiego, co wyróżnia Miłe Studio od innych aktywności tanecznych w całym regionie? To znaczy taki styl twój, który no już stał się takim oryginalnym papierkiem, że to jest na pewno twoje.
Bardzo bym chciała, żeby tak było i wydaje mi się, że pod względem tańca to niestety nie, ale pod względem podejścia do podopiecznych i do ogólnej atmosfery w studiu tak.
Mhm. To teraz poważne pytanie i takie prospołeczne, bo chciałem poruszyć temat tańca wśród dzieci. To znaczy, jeśli oglądają nas rodzice, bo domyślam się, że spora część to właśnie starsi, to jak zachęcić dziecko, które już przejawia pewne no, możliwości do tego, żeby tańczyć, i jak zachęcić taką młodą osobę, żeby tą aktywność ruchową w dobie, wiesz, chcę ci powiedzieć, że wszystkie dzieci oglądają telewizję i grają na konsolach, a jednak chcemy wyciągać je z domu i zachęcać do tego, żeby się poruszały.
Ja myślę, że to też jest loteria i pewnych rzeczy nie przeskoczymy, bo jeżeli dziecko faktycznie interesuje się wyłącznie grą i zabawą w telefonie, no to będzie ciężko to dziecko zmotywować i zaktywizować, ale trzeba podejmować próby i często rodzice się mnie pytają, czy jest sens przyprowadzać dziecko na zajęcia, jeżeli na przykład na pierwszych zajęciach w połowie wychodzi i mówi, że mamo, ja chcę do domu. Jest sens, jak najbardziej, bo mamy na to dowody. Są dzieci, które zaczynały i właśnie wychodziły co jakiś czas i wracały, wychodziły, wracały i po prostu musiał minąć jakiś czas, żeby one same zadecydowały, że jednak chcą to robić. Poza tym my raczej zajęcia staramy się prowadzić w bardzo miłej atmosferze, nagradzamy dzieci na koniec zajęć, robimy z nimi zabawy, bawimy się z nimi, więc jakby zachęcamy je do tego, żeby były aktywne.
Z naszej strony robimy, co możemy, ale to, czy się uda, czy się nie uda, to często jest kwestia czasu i często jest kwestia po prostu osobowości dziecka, także
Jak jesteśmy przy osobowości, to już może nie dzieci, ale młodzież, da się poprzez taniec zbudować taką pewność siebie i takie poczucie własnej wartości. Czy jednak no, można potańczyć, ale jednak tutaj jeśli chodzi o tę sferę mentalną, no to jest inna para kaloszy.
to jest ciekawa sprawa, bo ja pisałam na ten temat pracę licencjacką.
O, patrz jak trafiłem.
<laughs> Tak.
Mm.
I pisałam właśnie o dzieciach, dla których prowadziłam warsztaty i to były dzieci w okresie adolescencji, czyli w okresie dojrzewania.
Mhm.
W mojej pracy wyszło <laughs> na podstawie badań, że tak, że ma to ogromny wpływ na świadomość własnego ciała, na poczucie własnej wartości. Ale jak jest naprawdę, to myślę, że powinny się wypowiedzieć osoby w tym wieku. Ja to, co zauważam, to przede wszystkim dzieci, które tańczą, czy młodzież, która tańczy, jest dużo bardziej otwarta. Nie ma, ja widzę, jak dziewczyny, które u mnie tańczą, są zaangażowane we wszystko dookoła w mieście. Więc to też jest dla mnie taki znak, że no coś to daje, prawda? Albo że robią jeszcze milion innych rzeczy. To też jest dla mnie znak, że coś to daje.
Mhm.
I myślę, że wychodzenie na scenę i pokonywanie tego takiego lęku przed oceną, bo dziewczyny są wystawione na ocenę jednak jak jeżdżą na konkursy, myślę, że daje im bardzo dużo i one się już po prostu tak nie boją, traktują to jako kolejne wyjście na scenę. Po prostu. Chciałabym, żeby tak było, ale czy tak jest, do końca nie wiem. Myślę, że najlepiej byłoby zapytać je po prostu.
A te konkursy, o których wspomniałaś, to jest takie zwieńczenie roczne twojej pracy, że ty widzisz, że na przykład kiedyś to zajmowaliśmy niskie miejsca, a teraz jest stopniowo coraz wyżej i wyżej. Chociaż tutaj poza kamerami to ja widzę, że są i puchary za trzecie, drugie i pierwsze miejsca, więc chyba szybko poszło, żeby wskoczyć na ten szczyt.
Tak. Tak, szczerze mówiąc nie spodziewałam się tego, bo to teraz zeszły sezon był pierwszym sezonem startowym dla nas. My wcześniej nie jeździliśmy na konkursy.
Mhm. Mhm.
I ja podeszłam do tego tak totalnie na luzie i też widzę, że rodzice tak samo podchodzili, że dobra, róbmy coś tam, niech dzieci tańczą, co będzie, to będzie, nie nastawiamy się na nic. Ale wyszło fajnie w tym roku i widzę duży potencjał, to też napędza dzieci. Także mam nadzieję, że to będzie się tylko rozrastało. Już szykuję półeczkę w studiu gdzieś tutaj na puchary. <laughs> No, na razie startujemy. Może nie ma jakichś spektakularnych efektów, ale ja też nie jestem na to mocno nastawiona i też tłumaczę dzieciom, że to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, żeby się poprawnie, zdrowo rozwijać, żeby się do tego nie zrazić na początku jak najbardziej.
No, żeby się po prostu tym bawić, a konkursy to jest skutek uboczny. Jeżeli coś się uda, to się uda, jak się nie uda, to się nie uda, bo miejmy też świadomość taką, że w jury na konkursach siadają osoby, które często muszą 12 godzin patrzeć na powtarzające się rzeczy.
Mhm.
I jak się wyróżnimy czymś ekstra, no to fajnie, jak nie, no to pewnie gdzieś tam przemkniemy. To jedna rzecz, a druga rzecz, że w jury też zasiadają ludzie, którzy mają różne upodobania, co innego im się może podobać, co innego mogą uważać i ja zawsze tłumaczę dzieciom, żeby się tym w ogóle nie przejmować. I odkąd właśnie takie podejście mamy, to mam wrażenie, że przyjmujemy to, co jest po prostu. Jak się udaje, to się udaje.
A jeszcze dodam od siebie, że przede wszystkim jak już będziecie duzi, żeby nie być lamusem na imprezkach i nie podpierać się ścian i nie siedzieć tylko przy stole, tylko żeby potrafić trochę potańczyć na całkiem niezłym poziomie. Małe studio to już było kiedyś, dzisiaj to już są dwie sale. Jaki jest sky is the limit, jeśli chodzi o Miłe Studio, czy ty jeszcze w jakieś inne aktywności tutaj celujesz?
No na razie to staram się spiąć to, co teraz jest. Jeżeli będzie więcej możliwości, jeżeli będzie większy popyt, będziemy myśleć, aczkolwiek myślę, że w Przasnyszu to jest wyczerpany już temat. Myślę o ekspansji, <laughs> ale to na pewno w momencie, kiedy już sama nie będę mogła za bardzo tańczyć, będę miała trochę więcej czasu na te takie wszystkie około zajęciowe rzeczy.
Mhm. To jeszcze, dziewczyny.
No nie wiem, już moje ciało jest super sprawne, ale też daje się powoli we znaki, więc...
Szkoła baletowa wyniszcza.
Nie, ja nie kończyłam szkoły baletowej, ale szkoła baletowa owszem, być może, nie wiem, nie byłam. Z tego co słyszę, no to na pewno duże problemy ze stawami mają osoby, które kończyły szkołę baletową i nie zajmują się, w sensie nie dbają o profilaktykę swojego ciała, zabezpieczanie.
Mhm. Mhm. A marzeniem takim twoim jest zorganizowanie takiej dużej imprezy tanecznej, gdzie to może się nazywać, nie wiem, Miłe Studio Event Dance, czy coś takiego?
Przasnysz Dance Cup.
Coś takiego?
<laughs> Chyba nie, ja jestem ostatnia do organizacji. Jak muszę, to tak, ale z takich dużych przedsięwzięć to na pewno marzy mi się jakiś fajny spektakl teatru tańca.
O, musical.
I nie ukrywam, że bardzo mi się podoba nasz MDEK nowo wyremontowany, więc <laughs> cichutko marzę, że jednak się tam coś uda zrobić.
Miód na moje serce. Michalina, to na koniec naszej rozmowy oddaję Ci kamerę. Popatrz głęboko w oczy naszych widzów. No i myślę, że zaapeluj, bo jest o co.
Zapraszam Was serdecznie do odwiedzin naszego miłego studia tańca. Jak sama nazwa mówi, jest bardzo miło. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy do zapoznania się z ofertą na Facebooku i Instagramie i mam nadzieję, że do zobaczenia.
A my powiększyliśmy ofertę naszych rozmów. Pogadajmy o tym, o kulisy tańca. Coś czuję, że jeśli Wam się to spodoba, to będziemy ten cykl kontynuować. Zostawcie w komentarzu w takim razie informację, jak, kiedy i dlaczego Wy zdecydowaliście się, żeby tańczyć. No i dajcie tego lajka, żeby zasięgi rosły w górę. A już teraz trzymajcie się, cześć.
Cześć.